Daję świadectwo na cześć i chwałę Pana o Jego wspaniałości, cudach i wielkim dziele, które uczynił w moim życiu od chwili, w której poznałam Kościół. Pan w proroctwie powiedział mi, że podupadnę na zdrowiu, ale że On będzie cały czas przy mnie i żebym nigdy o tym nie zapominała. I tak zimą zeszłego roku zdiagnozowano u mnie kamienie w pęcherzyku żółciowym i w tym samym czasie zdałam sobie też sprawę z tego, że jestem w ciąży. Był to dla mnie ciężki okres i zastanawiałam się, co się teraz stanie, ale mówiłam sobie wtedy nie, będę ufać Panu, ponieważ On powiedział, że ze mną będzie i wszystko się dobrze ułoży. Lekarze mówili mi wtedy, że operacja będzie bardzo skomplikowana, ale że można ją wykonać, jednak będzie lepiej, jak poczekamy z nią, aż dziecko się urodzi. Sytuacja się jednak skomplikowała, ponieważ musiano mnie zaoperować nagle. Jednak wszystko poszło dobrze i przez pierwsze dwa, trzy dni czułam się dobrze. Później mój stan się pogorszył. Lekarz mówił, że trzeba wykonać dodatkowe badania, żeby zobaczyć, co się dzieje i czy nie zostały jakieś kamienie. Okazało się, że podczas operacji został uszkodzony mój przewód żółciowy, dlatego przewieźli mnie do innego szpitala. Lekarze powiedzieli mi, że sytuacja była bardzo krytyczna i że najprawdopodobniej stracę dziecko, że nie ma za dużo nadziei i że muszę zadecydować, czy mają mnie operować, czy nie, bo miałam silne zapalenie wątroby i dostałam żółtaczki. Powiedzieli mi, że muszę zadecydować, dziecko albo ja. I że jeżeli nie poddam się operacji, to nie ma żadnych szans na przeżycie. W tamtej chwili z całego serca zaufałam Bogu i powiedziałam sobie: dobrze, dobrze, niech dzieje się Twoja wola, Panie, od Ciebie zależy, czy dasz mi to dziecko. Ty mi obiecałeś, że ze mną będziesz i ja ufam Tobie. I bracia, oczywiście, jako zwykły człowiek martwiłam się, w takich chwilach czuję się smutek, ale cały czas powtarzałam sobie: dobrze, Bóg powiedział mi, że ze mną będzie, zaufam Mu. Lekarze cały czas tylko powtarzali, co za tragedia, mieli nadzieję, że wszystko pójdzie dobrze, ale że szanse na to są bardzo minimalne. W końcu doszło do operacji, dzięki Bogu wszystko się udało. Kiedy się ocknęłam, pierwsze o co zapytałam to, co z moim dzieckiem? Lekarze powiedzieli, że wszystko dobrze, że nigdy by nie uwierzyli, że wszystko się uda, że to było bardzo skomplikowane i że to cud, że dziecko przeżyło tak ciężką operację. Potem przyszedł czas dochodzenia do siebie, przyszła pora porodu, urodziło się moje dziecko. Później siódmego dnia po narodzinach mój synek się rozchorował, był bardzo delikatny, leżał na oddziale intensywnej terapii, bo też dostał żółtaczki. Okazało się, że bardzo wzrosło mu stężenie bilirubiny we krwi. Lekarz mówił, że jest w bardzo złym stanie i że trzeba mu zrobić transfuzję krwi. Zaczęłam się modlić i prosić Boga, aby nie odbierał mi tego, co mi podarował, że przepraszam was, bracia, ale wracanie do tego wszystkiego jest dla mnie bardzo bolesne. W każdym razie zaufałam w to, co usłyszałam od Boga i widząc mojego synka przy życiu, mówiłam, jeżeli On już go tutaj przysłał, to po to, aby przy nim był i żeby żył. I tak lekarze powiedzieli mi, jeżeli w W przeciągu dwudziestu czterech godzin nie polepszą mu się wyniki, trzeba mu będzie przetoczyć całą krew, a to jest najbardziej niebezpieczne. Odpowiedziałam mu wtedy, niech się dzieje wola Boża, a on się zapytał, czy wierzę w Boga, ponieważ tylko On może uratować życie chłopca, ponieważ w całej swojej karierze medycznej nie widział u żadnego dziecka tak wysokiego poziomu bilirubiny we krwi. Dzięki Bogu chłopiec wydobrzał, spędziliśmy w szpitalu dziewięć dni, ale z każdym dniem synek czuł się coraz lepiej. Pan pozwolił, aby jego stan się poprawił. Lekarze mówili, że czekają go powikłania, ale dzięki Bogu nic takiego nie miało miejsca. Nie mogłam z nim dzisiaj przyjechać, ponieważ mieszkamy w innym mieście, ale mój synek jest zdrowy i czuje się bardzo dobrze. W czasie tych dziewięciu, dziesięciu miesięcy, kiedy zostałam bez pracy, nigdy mi niczego nie zabrakło. Wcześniej pojawiło się dla niego wszystko co nowe, szafa, samochód, łóżko, ubranie, mleko, pieluchy. Byłam zaskoczona, w jaki sposób moja rodzina, ale także osoby, których wcześniej nie znałam, wiedzieli, że miałam dziecko i dawali mi wiele rzeczy w prezencie. Darowali mi pieniądze, kiedy nie mogłam iść do pracy i zawsze powtarzałam, dziękuję Tobie, mój Panie, bo właśnie tego potrzebowałam, a nie miałam za co kupić. I wtedy zdawałam sobie sprawę i przypominałam o Jego obietnicy, o tym, że zawsze będzie ze mną i nigdy nam niczego nie zabraknie. I daję o tym wszystkim świadectwo na cześć
Bracia, dzień dobry, niech Pan Bóg was błogosławi. Chcę świadczyć, aby wywyższyć i wychwalać naszego Ojca Niebiańskiego. Pan w swym świętym proroctwie powiedział mi, że we wczesnym wieku pozwoli, abym przeszedł na emeryturę. Ale ja nie rozumiałem tych słów. Powiedział mi też, że On będzie próbował moją wiarę i że przejdę chorobę. W dwa tysiące ósmym stwierdzono u mnie toczeń rumieniowaty układowy. Choroba, na którą medycyna nie ma leku. Niemniej Pan cały czas mi mówił, że On się wywyższy, zaskoczy medycynę. Regularnie chodziłem na wszystkie badania kontrolne, w których wszystko wychodziło źle, ale w moim ciele nic się nie działo. I gdy nadszedł moment próby, dostałem chorobę kończyn dolnych. Było to bardzo trudne. Medycyna nie mogła znaleźć nazwy tej choroby. Zrobiono mi chemioterapię, radioterapię, jednak nic nie pomagało. Spędziłem sześćdziesiąt dni w łóżku, nie mogąc nic zrobić samemu. Było to bardzo ciężkie chwile. Tam jednak była obietnica Boża, Słowo Boże. Moja rodzina bardzo się bała i jedyne rozwiązanie, jakie widzieli, to zabrać mnie do czarownika, ale ja na to nie pozwoliłem. Od tego momentu, tej negacji, Bóg dał pomocników, zmieniliśmy lekarzy i Pan zaczął uzdrawiać moje stopy. Zacząłem objawiać symptomy poprawy, ale lekarze mówili, że należy amputować moją lewą stopę, a później prawą. To było coś ciężkie dla mnie, dla mojej rodziny, ale cały czas siły szukałem w obietnicach Pana, czytaniu i analizowaniu Jego słów oraz książce Przeżycia.
Pan mi dał też pomocników, którzy nałożyli mi ręce i po piętnastu dniach od rozpoczęcia nowego leczenia moje stopy stały się inne. Udało mi się stawiać stopy. Medycyna mówiła, że będę musiał nauczyć się chodzić o kulach bądź poruszać się na wózku inwalidzkim. Ale ja mówiłem do Pana: Panie, Ty złożyłeś mi obietnicę. Mówiłeś, że Ci będę służył, ale w ten sposób będzie bardzo trudno. Będę się wstydził. Minęły dwa lata, w trakcie których nie mogłem założyć sobie buta. Nie mogłem nawet wytrzymać, mając na sobie skarpetki. Ale Pan cały czas wykonywał swój plan, ponieważ przez tą chorobę dał mi rentę, moją emeryturę zawodową. Po otrzymaniu renty Bóg zaczął mnie uzdrawiać, mogłem założyć buty i dzisiaj widzicie mnie tutaj i czynię wszystko, aby zadowolić Boga, ponieważ mam wobec Niego dług. Wszystko to pragnę świadczyć, aby wywyższyć i wychwalić naszego Ojca Niebiańskiego.
Chciałabym złożyć świadectwo na chwałę naszego Pana. Tydzień temu w proroctwie Bóg powiedział mi: córko, dlaczego martwisz się o tą osobę, która jest daleko? Skoro mi ją powierzyłaś, to ja się nią opiekuję i ją chronię. Tamtego dnia nie zdawałam sobie sprawy, że Bóg często powtarza nam to samo. W poniedziałek przyszłam do kościoła na wielbienie, a kiedy wyszłam, zadzwoniła do mnie moja córka i powiedziała: mamo, jesteśmy w niebezpieczeństwie, bo w naszym regionie jest teraz strasznie dużo pożarów i ucierpiało wiele miast w okolicy tutaj, gdzie jesteśmy. Trzeba wyjechać, ale ja nie chcę tego robić, bo nie chcę zostawiać zwierząt. Powiedziałam jej, że musi być rozważna, a jeżeli zobaczy, że ogień się zbliża, to musi wyjechać, bo nie ma innego wyjścia. Bracia, w pewnym momencie straciłam połączenie z moją córką, linie telefoniczne nie działały i nie miałam jak się z nią skontaktować. W czwartek znowu przyszłam na wielbienie, a Bóg mi powiedział: to ja zatrzymałem ogień przez wzgląd na miłość do ciebie i przez twoje modlitwy za tą osobę. Powiedziałem ci, że ja będę ją chronił. W ten sposób Bóg się objawił. Nadal nie mogłam skontaktować się z moją córką, więc nie mogłam od niej się dowiedzieć, ale dowiedziałam się o tym od Boga, który powiedział mi to w proroctwie, że zatrzymał ogień. Kiedy wróciłam do domu, zadzwoniła do mnie moja córka i powiedziała: mamo, to był cud, ogień był już tak bardzo blisko domu i nagle pojawił się silny wiatr, który wszystko ugasił i nie zapalił się żaden dom w mojej miejscowości, podczas gdy miasteczka obok bardzo ucierpiały. Tak objawił się Bóg, cześć i chwała dla naszego Boga.